Na początek chcę zapytać, jak wyglądały te rozmowy, bo sytuacja w Ostrowie była bardzo dynamiczna. Kiedy zadzwonił do ciebie telefon i ile czasu ty potrzebowałeś, żeby powiedzieć tak klubowi z Ostrowa?
Znaczy, telefon zadzwonił w poniedziałek, w środę się umówi, na środę się umówiliśmy. Nasze rozmowy trwały dosyć, może nie te rozmowy, ale dyskusje trwały dosyć długo, bo gdzieś około trzech godzin, ale bardziej to były rozmowy organizacyjne, żeby dowiedzieć się, jak sytuacja z torem, z toromistrzem, ze sprzętem, z młodzieżowcami. Ogólnie rozmowy o wszystkim. Yy, to więc jakby to wszystko w całość połączyć, to z trzy godziny wszystko razem. W dobrej, miłej atmosferze.
Okej, dlaczego zdecydowałeś się przyjąć tę propozycję pracy?
Ja powiem tak, no drużyna jest bardzo ciekawa. Jest drużyna z dwójką mistrzów świata, więc to jest i pierwszy powód. Druga sprawa jest taka, że są zawodnicy, których znam. A trzecia, a trzecia taka chyba najważniejsza jest to, że w tej drużynie są bardzo duże ambicje w klubie i myślę, że u kibiców, także w mieście, żeby, żeby walczyć o jak najwyższe cele.
Czy były w ogóle jakieś inne oferty? Czy zadzwonił telefon z Ostrowa i to była jedyna propozycja, nad którą się zastanawiałeś? Czy wcześniej dzwonił jeszcze ktoś inny i rozważałeś w ogóle jakieś inne opcje dla siebie?
Były, były delikatne zapytania z dwóch klubów, ale nic konkretnego. Poza tym ja wyjechałem wtedy za krótko po moim rozstaniu się z Bydgoszczą. Wyjechałem zaraz na wakacje, więc a na wakacjach za bardzo nie używałem telefonu.
A jak wyglądał temat z żużlową reprezentacją Polski? Bo pojawiły się rozmo- pojawiły się informacje, że miałeś też telefon z Polskiego Związku Motorowego, że byłeś rozważany jako trener kadry. Czy rzeczywiście coś było na rzeczy i jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Ja rozmawiałem z, z Irkiem i była jedna rozmowa i na tym się zakończyło. Później, później nie było już tematu.
Nie było tematu, bo ty nie widziałeś się w tej roli, czy Polski Związek Motorowy i Ireneusz Igielski już później się nie kontaktowali, bo poszli w innym kierunku?
Miałem informację, że od Irka miałem informację bardzo czystą i przejrzystą, że idą w innym kierunku.
Mhm. E, wiadomo, że poza tobą będzie też w Ostrowie pracować Tomasz Gapiński. Będzie zupełnie nowy sztab szkoleniowy. Jak będzie dokładnie wyglądać między wami podział obowiązków? W czym będzie ciebie Tomek wspierać, w czym ty będziesz wspierać jego? Czy taka rozmowa już też jest za wami?
Tak, jest jedna, w sumie dwie nawet rozmowy z Tomkiem. Z Tomkiem się bardzo dobrze i długo znamy. Wiele razy pływaliśmy na promie do Szwecji. Nie mieliśmy okazji jeździć w jednym klubie, ale bardzo dobrze się znamy, dobrze się dogadujemy. Nie rozmawiając ze sobą, a rozmawiając o pracy w Ostrowie, mieliśmy podobne, nawet wręcz takie same spostrzeżenia i te same rzeczy chcemy zrobić, więc ta współpraca będzie się układała na pewno dobrze. Więc Moje obowiązki jest pierwszy zespół i D M P J. Tomek od, od młodzieży, ale na pewno, na pewno każda rada, która będzie od Tomka Gapińskiego, na pewno będzie, będzie cenna.
Będziesz chciał, żeby on był także obecny podczas meczów ligowych w parkingu, czy jednak wolałbyś być sam w parkingu i sam prowadzić drużynę? Jak to będzie wyglądać?
Zdecydowanie Tomek będzie na każdym meczu w parkingu, do tego jeszcze kierownik drużyny, to będzie ta trójka, z którą będziemy, z którą będę współpracował, dwójka, z którą będę współpracował i my musimy, my musimy to wszystko sobie poukładać. Ja już parę, parę sytuacji miałem w, w różnych klubach, więc jesteśmy wstępnie dogadani, jeszcze dogadujemy też kierownika drużyny, bo to musi być zaufana osoba. Ja Tomkowi ufam, Gapińskiemu, Tomek mi też, więc brakuje nam kierownika, zaufanego kierownika, który jest dogadywany właśnie, właśnie w, tutaj w następnych dniach.
Rozumiem, że jako trener pierwszej drużyny to ty wskażesz tę osobę i zarząd pozwoli ci tutaj wybrać sobie kierownika drużyny. Krótko mówiąc, będziesz mógł pracować z kim chcesz, nie będzie to osoba narzucona tobie.
Nie, zdecydowanie nie. Tu rozmawialiśmy też o kierowniku drużyny. Były trzy czy cztery opcje. To już klub z Ostrowa, prezesi i zarząd, oni rozmawiają z tymi osobami. Zostały, zostały, można powiedzieć, została wybrana jedna osoba. Na razie nie będę zdradzał kto, skąd i gdzie, ale ta osoba jest, no nie wiem, parę minut temu właśnie chyba zaczęły toczyć się rozmowy.
Okej, ale rozumiem, że to będzie osoba spoza Ostrowa, którą ty znasz z pracy w innych klubach.
Tak, to nie będzie, to nie będzie osoba, to nie będzie osoba z Ostrowa na tą chwilę. Jeżeli z tą osobą się dogada klub, a mam nadzieję, że tak, będzie to osoba, która parę lat w żużlu siedzi, zna bardzo dobrze regulamin. To jest osoba, która musi kontrolować moje poczynania, czy nawet nasze rozmowy, jeżeli chodzi o, o zmiany, o te wszystkie rzeczy, żeby nie zrobić jakiegoś byka, jeżeli chodzi o zmiany taktyczne, czy U dwadzieścia cztery, czy no tam jest trochę rzeczy. Ja na zawodach zajmuję się całkowicie innymi rzeczami. To jest osoba, która ma powiedzieć, ok, tak możemy zrobić.
Okej, muszę cię też zapytać w związku z tym, że zaczyna się dla ciebie nowy rozdział. Mówiłeś o ciekawej drużynie z dwoma byłymi mistrzami świata. Jaki ty w takim razie stawiasz cel przed tym, przed tym zespołem? Co chciałbyś z nim osiągnąć jako trener?
Oczywiście, że chciałbym osiągnąć jak najwięcej. To jest pewnie marzenie każdego trenera i wszystkich kibiców, i klubu, i zarządu, i właścicieli klubu, awans do P G Ekstraligi, ale na razie na tą chwilę musimy być bardzo, bardzo spokojni i poczekać do tego początku sezonu. Zobaczymy, jak Tai Woffinden po tej okropnej, okropnej kontuzji wróci do, do jakiej formy wróci. Wierzę w to, że tutaj będzie bardzo dobrze, bardzo dobrze jechał, a wtedy powolutku będziemy, będzie się sytuacja krystalizowała. Wiemy też, że Fryderyk, Fredrik Jakobsen też jest po kontuzji. Ogólnie na dzień dzisiejszy rozmawiałem już z każdym chłopakiem, prócz młodzieżowców. Dzisiaj młodzieżowcy mogą się spodziewać ode mnie telefonu. Rozmawiałem z Tajem Woffindenem, z Chrisem Holderem, do tego Gleb Czugunow, Krawczyk, ta, ta piątka była już, już przez telefon ze mną tutaj obgadywana. Pogadaliśmy sobie, jakieś plany mamy wspólne. Do tego dochodzi jeszcze nawet teraz w poniedziałek Fryderyk Jakobsen był tutaj u swojego tunera, u Rysia Kowalskiego. Widzieliśmy się, zjedliśmy sobie obiad i pogadaliśmy o różnych rzeczach, powspominaliśmy stare czasy, bo ja byłem tą osobą, która go ściągnęła z Danii do Polski.